Nie wiadomo, w jaki sposób 15-letnia Patrycja wypadła z balkonu na 10. piętrze tego wieżowca. To pytanie zadają sobie nie tylko policjanci, ale też niektórzy mieszkańcy bytomskich Szombierek.
Ja tylko słyszałam, widziałam, jak jakiś huk, no i później wszyscy się zbójowisko zrobiło. Ja poszłam, bo ja nie mogę na takie coś patrzeć.
No jest tragedia, szkoda, że tak to się stało, ale to jest właśnie, jeżeli się dzieci bez opieki zostawia, nie? No nie wiadomo, co tam było.
Wiadomo, że Patrycja w tym mieszkaniu nie była sama. Do południa spędzała czas z grupą kilkunastu znajomych.
Słyszałem, że tam była libacja alkoholowa, tak słyszałem od kolegów, którzy tam byli, tam w środku w mieszkaniu, że tam ona chciała już raz wyskoczyć i ją powstrzymali. Potem niby wyszli i ona skoczyła.
To mogła być próba samobójcza, jednak śledczy nie wykluczają innego przebiegu zdarzenia. Sprawdzają, czy nie doszło do nieszczęśliwego wypadku lub czy któryś z uczestników imprezy nie wypchnął dziewczyny z tego balkonu.
Koleżanki mi powiedziały, że wyleciała, ktoś ją prawdopodobnie zrzucił, jakiś chłopak.
Policjanci na miejscu robią oględziny miejsca zdarzenia, przesłuchują świadków, ażeby ustalić dokładne okoliczności i przyczyny.
Próby reanimacji dziewczyny na miejscu wypadku nie przyniosły efektu. Nieprzytomną nastolatkę przewieziono do tego bytomskiego szpitala. Zmarła po 3 godzinach. Wszystkie okoliczności tragedii w Szombierkach wyjaśni rozpoczęte dopiero śledztwo. Na razie zagadkowa śmierć 15-letniej Patrycji nasuwa więcej pytań niż odpowiedzi. Marcin Pawlenka, Silesia Informacje.